Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy tak niestandardowo rozgrywkę z dziedzictwa, a mianowicie w panelu startowym. Dlaczego, zapytacie? Ponieważ obiecałam wam, że pokażę wam, które pakiety posiadam. E, więc tak to się prezentuje. Posiadam większość dodatków tych dużych, poza najnowszymi i spotkajmy się. Mam wiejską sielankę, uniwersytet, witaj w pracy, miejskie życie, psy i koty, cztery pory roku, zostań gwiazdą i wyspiarskie życie. Jeżeli chodzi o te dodatki, najbardziej lubię na ten moment wiejską sielankę i uniwersytet. Nie obeszłabym się też bez czterech pór roku i witaj w pracy. Szczerze uważam, że duże dodatki to są te, w które warto inwestować. Jeśli chodzi o pakiety, no to tutaj już mam tylko cztery. Przygoda w dżungli, być rodzicem, wampiry, ucieczka w plener. Z tych wszystkich najbardziej polecam ucieczkę w plener, z których posiadam. No i z pakietów to tylko mamy mój pierwszy zwierzak, styl dawnych lat. No i tutaj styl dawnych lat ze względu na lokaja polecam, a tak to raczej yy, nie opłaca mi się inwestować. Myślę, że może kiedyś zakupię te kompaktowe wnętrza. Może zjawiska paranormalne, ale to już yy, tak w os- jak już kupię wszystkie duże dodatki. No i tak to się właśnie prezentuje. E, teraz przejdziemy sobie do rozgrywki, e, więc widzimy się za moment. Ok, jestem w kasie, bo tutaj przyszłam przebrać e, naszą Alicję, zmienić jej włosy, a raczej e, jako syrenka dalej ma niebieskie. W ogóle syrenka w ciąży wygląda mega cute. E, tak się właśnie będzie teraz prezentować. Wróciłam po prostu do blondu, przebrałam jej strój codzienny, no bo jednak mieszkają w ciepłym miejscu. E, I co? No troszkę jej się przytyło w związku z tą ciążą, co mnie bardzo cieszy, bo była aż chorobliwie za chuda. Niewiele zmieniłam, tylko tak naprawdę strój dzienny. E, Strój letni bym chyba jej zostawiła, wygląda na wygodny. A teraz chyba, że coś takiego ewentualnie. No może tą, bo jest jeszcze lżejsza, a jednak w tych ciepłych krajach może być jej ciężko. Jeżeli chodzi o Kaleba, no to tutaj niewiele zrobiłam, to, to z tą twarzą, no ale to już w poprzednim odcinku, teraz nie zmieniałam nic. Tak się tą prezentuje. No i co? I myślę, że teraz przejdziemy sobie do rozgrywki, a mianowicie do tworzenia domku, ponieważ nasi simowie muszą się przeprowadzić z tej wyspy i zamieszkają sobie w Sulani dalej, bo stwierdziłam, że syrena no musi mieszkać w Sulani, ale wampir nie może mieszkać w samym centrum wyspy i zamieszkają sobie na obrzeżach. Zaraz wam wszystko pokażę.
Dobra, ona w ogóle dostała jakiś statek z pracy, śmiesznie. No i będziemy ich przenosić. I przeniesiemy się, tak jak mówiłam, w głąb wyspy. Nie pamiętam, jak nazywa się ta parcela, zaraz wam pokażę, o której konkretnie mówię. Kasy mają jak lodu. Drzewko pieniążkowe co chwilę nam przynosi nowe dochody, więc nawet myślę, że oni nie muszą za bardzo pracować. Chcę, żeby Kaleb przestał być wampirem, no ze względu po prostu na tą przyszłość ich. Ale jeszcze, o tu zamieszkają. Tylko musimy tą rodzinę wyeksmitować. Eee, może niech będzie... Niwelujemy sobie działkę. Sprzedaj meble. Dobra, oni się wprowadzą. No i co mówiłam? Zapomniałam. Aha, chciałabym, żeby Kaleb przestał być wampirem, więc musimy rozwinąć w jego przypadku całkowicie miksologię, bo jako miksolog może zrobić odtrutkę na wampiryzm. Jeżeli chodzi o Alicję, ona chyba syreną zostanie, bo to nam nie wadzi w żaden sposób, wręcz w drugą stronę. Mhm. A wampiryzm jednak jest dość skomplikowany, a wolałabym nie utracić męża przez to, że jest wampirem, tym bardziej, że no jest naprawdę przystojny i chcę, żeby z nami został na długo. A, i trzeba mu będzie jeszcze zaraz kodami e, dodać jakieś umiejętności, ponieważ uważam, że jest to spierdzielone strasznie w grze, że sim, który y, tak naprawdę on ma wampiryzm na jakimś giga dużym poziomie, bo ma wykupione już wysoko te wszystkie tam y, moce, a ja musiałam mu rozwijać wampiryzm od zera tak naprawdę. Powinien moim zdaniem mieć go wymaksowanego. E, powinien też mieć jakieś umiejętności, no i tutaj akurat pójdę sobie na rękę i pójdziemy w, myślę, że czwarty albo piąty, piąty poziom miksologii i może jakiś poziom gotowania. Zobaczmy jeszcze cechy. No, myślę, że tutaj smakosz, no to gotowanie będzie spoko opcją. E, tak też zrobimy. To może nawet bym teraz sobie to zrobiła i zaraz do Was wracam już z przyspieszonym po prostu budowankiem. I co? Pod koniec zrobimy sobie jeszcze podsumowanie, więc poczekajcie momencik i miłego oglądania.
Tutaj mamy wejście do domku i już Was oprowadzam. Po prawej stronie mamy kuchnię, tu jest wejście na patio, tu mamy mały salonik, tu będzie pokój dziecięcy, ale jeszcze nie wiem, co się urodzi, więc stwierdziłam, że go nie mebluję. Mamy główną sypialnię i mamy łazienkę. Domek jest mały, bo stwierdziłam, że nie ma co kombinować. Postawmy jeszcze drzewko pieniążkowe. Tylko gdzie? Może tutaj. Przełożymy skrzynkę tutaj. Opsa. Tak będzie dobrze. I tak to się właśnie na ten moment prezentuje. Żałuję, że nie nagrało mi się, jak tworzyłam to dzieło sztuki, no ale trudno. Dajcie znać, czy chcecie, żebym udostępniła ten domek w galerii. No i co? No i chyba dogramy sobie jeszcze troszeczkę rozgrywki, no bo materiał <laughs> będzie miał jakieś pięć minut. Eee, może niech on coś ugotuje. Podaj śniadanie, tylko że to musi być wegańskie, wegetariańskie. Pamiętajmy, że nasza Alicja jest wegetarianką. Pielęgnuj ogród. A, nie kupiłam im jeszcze laptopa i stołu. Dobra, czekajcie. Widzicie? Wiedziałam, że czegoś zapomnę i będę musiała z wami tworzyć. E, jeszcze, bo stół miał stać tutaj, dlatego tak mi pusto było i coś mi nie pasowało. Więc już postawimy sobie na szybciutko stolik. E, ten zwyczajny. A nie, on jest zbyt brzydki. Jeszcze jest jeden taki. Może być ten. On jest dość długi i duży, ale jest tyle miejsca, że spokojnie wystarczy. To jest taki, ale też jest duży i długi, więc nic to nie zmieni. Krzesła. Ojej, oj, chyba te weźmiemy, widzowie, chociaż one tak, hmm, może te? Też nie bardzo. Powiem wam, że krzesła to jest po prostu moja zmora. No te są fajne, ale strasznie duże są. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać.
Hmm. Cztery by się tylko zmieściły, ale z drugiej strony, dlaczego by nie? Nie mamy dużej rodziny, więc... A spoko wyglądają, podobają mi się. No bo jeszcze są ewentualnie te. No i tu by weszło ich więcej. Dobra, weźmiemy te czarne jednak. Widzicie, widzowie, może jednak dobrze, że nie zamęczałam was tym budowaniem ze mną. Bo trwałoby to wieczność. Coś tu jest nie tak. O właśnie. Trzy. Dobra, niech będzie w takim razie taki stolik. Coś na środek postawmy. Niech będą te owocki. W końcu to Sulani. I co jeszcze? A, i laptopa. Oni mają komputera, więc laptop postawimy na stole. Przy stole. W takim wypadku. Dobra. I tak to teraz się prezentuje. Widzicie, ja jednak mam sklerozę chyba. Coś mi się tak wydaje. A ty jak skończysz, to potem się zrelaksuj, odpręż się. Bo chcę zobaczyć, czy ona będzie mogła przejść, bo nie mam pojęcia, czy to działa. Tak naprawdę <laughs> nic tu nie próbowałam jeszcze. Więc niech ona pójdzie się odprężyć. On jej przygotowuje już jedzonko, ale może przejść, to super. To niech jeszcze skorzysta z toalety. I poczekamy, jak nasz Kaleb, tak on się nazywa Kaleb? Mhm. O nie, zmieniło się nazwisko, Je, jej się zmieniło, jemu trzeba będzie zmienić jeszcze. Dobra, już się odprężyłaś. Już ci wystarczy. Mm. Dobra, muszę sobie teraz y, zjeść jedzonko. Zawołaj na posiłek. I czy on może już zamawiać sobie plakiety plazmy, moi mili? Mm. No właśnie, chyba nie. I się pojawia problem, bo nie wiem, czy on będzie dalej to czytał, czy to już go nudzi. Nie, nie nudzi go. Dobra, jeszcze mu rośnie ten poziom. Ważne, żeby... Yy... Park czosnku. Ale ty jesteś wampirem, ty potrzebujesz plazmy. Człowieku, plazmy. Ale szybko leci mu ten poziom. O, tom drugi, dobra.
Nip. Borb. Suke.
Eee, więcej opcji.
Sreeb.
Gdzie to było? Wampirologia. Kup księgi, tom drugi. Kup. I przeczytaj. Tom odłożymy do książek. Weź tak przeczytaj ze dwa razy.
Mega szybko ten wampiryzm mu idzie. Wracaj do domu, ty nie możesz się męczyć, kobieto. Ej, w ogóle mam takie ładne rzeczy. Weźmy sobie gdzieś poustawiajmy. Nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli ona by zjadła teraz dwa razy e, syrenie wodorosty, to stałaby się z powrotem człowiekiem. Śmieszne to jest trochę. E, czy ty czegoś potrzebujesz? Nawodnienia? Ale to możesz się wykąpać i wtedy też ci urośnie nawodnienie. A bezpieczniejsza będziesz w momencie, jeżeli będziesz w domku. Nie możesz się kąpać? Podejdź tu. Wykąp się. Mhm. I ona może się kąpać, ale czy będzie miała ogonek? Co to? What the fuck? Ale to wyglądało masakrycznie. No ale niech się kąpie nasza syrenka w takim razie. Ślicznie wygląda.
Ardul.
Nawodnienie jej rośnie, więc super, a potem niech sobie zaliczy drzemeczkę,
Fluba Save.
żeby była wypoczęta. I co, on dalej nie może zamawiać tych pakietów plazmy? O nie, jednak się nie zdrzemniesz, bo masz y, gościów. Y, dobra, zaproś do środka. O, chyba już możesz zamawiać pakiety plazmy. Nie chcę, żeby Kaleb y, gryzł ludzi. Jakkolwiek głupio to brzmi. Nasiona to jadu. Nie, jeszcze nie może. Dobra, trudno, to niech dalej się uczy. W takim razie e, ty przygotuj kawę.
Leadnatri Bull.
Jeszcze raz.
Ba. Che Che.
Naleśniki do lodówki.
Karshin Che? Wow.
No i co? I
Nafta.
strasznie ciężko mu to idzie. Lilith, nie mam dla ciebie czasu teraz. W ogóle na następny odcinek zostawiam sobie przerobienie tej jego siostry, bo ona jest paskudna. W sensie mi się w ogóle nie podoba. Może komuś się podobać, mi się nie podoba, więc mam nadzieję, że... Mm, że uda nam się troszkę przerobić. O! Czy już można? Czosnek, fajerwerki, lekarstwo, to jad. No właśnie nie może. Jak zdobyć? Chyba że wybierzemy się ewentualnie do... Eee, Boże. Do miasta wampirów, nie pamiętam jak się nazywa. Dobra, ostateczną księgę wampiryzmu zamów, może tam coś będzie. Mm. A nie, to jeszcze nie jest ostateczna. To ile to ma poziomów?
Dziwne trochę. No Kaleb w tym odcinku musi się uczyć o wampirach. Skoro jest wampirem, to przydałoby się, żeby posiadał jakąkolwiek wiedzę w tym temacie. Ona może się zdrzemnąć jak najbardziej. Nawet wskazane bym powiedziała. A potem więcej opcji, otwórz i zjedz... A, nie wiem, co się stało z tymi naleśnikami. Kaleb, podaj kolację. Makaron z serem. Zaraz będziesz czytał. Mu w ogóle potrzeby nie spadają praktycznie. Pragnienie, no ale pragnienia mu nie zaspokoję, póki nie będzie mógł kupić sobie tych plazmowych tych owoców. Dobra. Idź sobie weź porcję, potem skorzystaj z toalety, a potem idź już sobie do wyrka spać. Kaleb dalej się uczy, pilnie. Okej. O Boże. Nic przydatnego się nie uczy. Może to w jakiś inny sposób się zamawia, jestem po prostu dziwna.
Ebony Camus. Yep.
Yy, kup lekarstwo. Nie, to nie tutaj. Zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Hmm. No powiem wam, że nie mam pojęcia. Dobra, ostatnia książka nam została. Jeżeli z tej książki nic nie wyniknie. A tam było. No dobra, ale i tak już ją kupmy. Właśnie teraz mi migło, że tutaj są. Zamów pakiety plazmy. Ciekawe, od kiedy my to mieliśmy już dostępne tak naprawdę. Zamówmy mu z dwadzieścia pięć na razie. Wypij tą plazmę, człowieku, żeby ci pragnienie trochę poszło. Ty dopijesz? Pragnienie ci nie rośnie. No i mało wzrosło. No ale z drugiej strony też miał mocno wybrakowane, więc... Boże. Cztery, plakiet, cztery pakiety plazmy musi wypić, żeby uzupełnić się. Masakra. Dobra, też idź spać, człowieku. Drogi. I co, moi widzowie? Myślę, że musimy teraz poczekać. W którym ona w ogóle jest trymestrze? Drugi trymestr za pięć godzin. No to jeszcze trochę czasu zostało. Ona znowu jest głodna. Więc idź coś zjeść, moja droga. A ty, Kaleb, idź się wykąpać. No, on się musi umyć, ona musi zjeść, bo ona ciągle głoduje.
I co? I myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. On nie będzie jakoś kosmicznie długi, ale mam nadzieję, że Wam się podoba nowy domek. W przyszłym odcinku będziemy czekać już na dzidziusia. Jestem strasznie ciekawa, co się urodzi. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Czy urodzi się wampir, czy syrena, czy chłopiec, czy dziewczynka. Po prostu jest tyle opcji, że czuję mega ekscytację w związku z całą ciążą tej simki. I co? Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć!